Cześć i czołem, drodzy widzowie, witam was bardzo, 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 bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z bety nowego Slendera, a dokładniej The Arrival. Cóż, pierwsze wrażenia niesamowite. Beta wystartowała trzy dni temu, jeśli się nie mylę, albo wcześniej. Nie, to jest teraz ważne. Ważne, że <clears throat> po wykupieniu wstępu najniższa cena to szesnaście złotych, trzy dolary. Naprawdę możecie mieć pewność, że te trzy dolary naprawdę to nie będą pieniądze stracone. Wrażenia z bety, co to jest coś niesamowitego. Slender, doskonale widać, że pierwszy Slender, z którym mieliśmy do czynienia jakiś czas temu, to ta wersja The Eight Pages, to był zaledwie malutki teścik, malutki pokaz możliwości, które gotują się w przyszłości i oto je mamy przed sobą. Cóż, wiele się nie zmieniło. Widzę ustawienia nawet takie same. I już pierwsza kartka, pierwsza lokacja. Żebyśmy się tylko tak nie zapędzili. No cóż, chyba wszyscy doskonale widzą ten, tą wielką przepaść, jeśli chodzi o ten wielki skok graficzny. Można się poczuć trochę jak w Battlefieldzie, albo jak to woli w Crysisie. Cóż, do wyboru, do koloru. A my chyba będziemy mieć już drugą karteczkę. Nie? Nie ma tu naszej drugiej karteczki na C. No cóż, to będziemy musieli szukać dalej. Klimat zachowany, nawet ulepszony moim zdaniem, bo nowe efekty wizualne wręcz czasami mogą nas, nas sparaliżować. Może przesadzam leciutko, ale chcę ocenić Slendera jak najlepiej. Nawet jeśli to jest beta. O, ho, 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 kto tam był, kto tam był? Przecież to nasz pan Slender. My tak gadu gadu o tej grze zapomnieli, zapomnieliśmy, że nasz tytułowy bohater tutaj na nas czyha. No cóż. Dobrze, w tych kontenerach, to jest kolejna lokacja, będziemy musieli znaleźć kolejną karteczkę. Tym razem z pomocą pana Slendera. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Tam jest.
Kurczę, ostatnio moje takie próby kontrolne z tą grą poszło, poszły banalnie. Zebrałem chyba trzy razy osiem karteczek. Nie mogłem się powstrzymać, musiałem w to wcześniej zagrać. No ale naprawdę. Dobrze. <clears throat> To jest chyba malutka sugestia, żebyśmy sobie odpuścili na razie te kontenery. Zobaczymy, wrócimy tu na pewno później. Teraz przejdźmy dalej. Za mną jest, prawda? Nie będę się obracał, wiem. O, kolejna ka- kartka. Help me. Dobrze. Huh. Jeszcze taka malutka ciekawostka. W menu głównym, na razie w wersji beta, jest zakreślona opcja Select... Jak to było? O Boże, zapomniałem. Nieważne. Tak czy siak będzie opcja wybrania poziomów. O, Select Stage, dokładnie. Czyli szykują się kolejne poziomy. No kurczę, ta gra na pewno wciągnie nas na, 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 na dłużej niż pierwowzór. Jak już mówiłem, on był jedynie malutkim testem możliwości. O nie, tylko nie domek. Do domku staram się nie wchodzić. Jak widzicie, pan, pan Slender też nas tam leciutko tak nagania. No to może być pułapka. Cóż, zawsze staram się znaleźć kartki. Wszędzie, tylko nie w domku. Na razie spróbujmy w innych lokacjach, a domek sobie zostawimy na później, bo nie ma co ryzykować. Ten domek to jest główna przyczyna zgonów wszystkich beta testerów. Tu powinna być kartka. Jest, zebrałem ją chyba po drugiej stronie była. No ale cóż, mamy moc Dżedża i innych superbohaterów. Niestety nie możemy pokonać Slendera. Cóż. Dobrze, tam jest kolejna kartka. Widzę cię przez tekstury. pięć na osiem kartek. Jakoś to idzie. Zobaczymy, czy znowu zbiorę wszystkie osiem. Ale tu nie ma się co chwalić, ponieważ poziom trudności w tym Slenderze, nie wiem, czy się ze mną zgodzicie, ale moim zdaniem jest ciut niższy niż w pierwowzorze. Naprawdę, tutaj w pierwszym Slenderze mój rekord to było pięć sześć. Naprawdę. Nie wiem, czy to świadczy o tym, że gra była trudniejsza, czy po prostu, że teraz się jakoś, nie wiem, nastawiłem, tak? Ale tutaj idzie mi o wiele lepiej, tak czy siak. O tak, ja tak wychwalałem te efekty wizualne, a tu tymczasem one robią nam różne psikusy. Gdzie jeszcze nie byliśmy? Byliśmy nad jeziorem? Tak, byliśmy nad jeziorem, ale tu jeszcze są kartki. W ty, na tych kontenerach muszą być. Chyba że ich tu nie ma, ale za to są w domku. Panie Slender, gdzie postawiłeś kartki? Możesz nam powiedzieć? Chyba nie chce nam powiedzieć.
Jak zwykle się okaże, że wy pewnie już widzieliście pięć kartek tutaj, a ja żadnej nie widzę. No ale cóż, ja nie jestem... Ja nie jestem takie sokole oko jak wy. Nic no, będę szukał. Tylko żebym nie natrafił na pana Slendera. Będzie nieciekawie. Dobra, chyba tutaj niczego nie znajdziemy, tak się obawiam. Nie wiem, nie mogę tu żadnej kartki znaleźć. Chodźmy zatem, przejdźmy sobie przez ten bardzo malowniczy wąwozik. Ciekawe, dokąd nas zaprowadzi. Mam nadzieję, że do kolejnych lokacji. Chyba zebraliśmy pięć. Nie, nie pamiętam już niestety. Pięć albo sześć. Niestety nie pamiętam, wy pewnie wiecie. Tak czy siak jeszcze nam zostało. Gdzie on jest? Gdzie on jest? O nie, domek. Sprawdźmy, czy jest za mną. Jest. Dobra, to może będziemy mieć szczęście i nas nie zaskoczy w domku. Także ściszcie słuchawki. Natychmiast. Jezus. Gdzie on jest? O Boże. Gdzie są kartki? Nie ma tu żadnej z nich. Tryb snajperski. Du, du, du. Dobra. Idziemy za rogiem pewnie będzie. Nie ma? Dobra. Och, panie Slender, co ty mi tu kroisz za niespodzianki? Czuję się zmuszony wejść do tego budynku jeszcze raz. Ale na razie pójdźmy gdzieś indziej, żeby wyprowadzić stamtąd Slendera. Żeby skupił się na nas, bo jeśli tam został, to szybko skończymy grę. No niestety tu już byliśmy. Za mną? Jest za mną. Bardzo dobrze. Teraz wystarczy go ominąć i wejść do środka. Chociaż ja tu nie mówię, że to jest jakaś super strategia, bo Slender może być wszędzie. Ale coś tak ostatnio myślę, że się skupia głównie na moim ogonie. Można zamknąć drzwi, przydałoby się. Nie. Pewna śmierć, ale co tam? Patrzę się w dół, bo staram. Ok, mamy karteczkę. Przejdźmy teraz spokojnie. Włączmy najlepiej latarkę, albo i nie. Czy on jest przede mną? Tak. Zablokował nam wejście, trzeba stąd, stąd uciekać. O fuck, o fuck.
Jezu. Jest wyjście, dobra. Dobra. Okej, okej, dobra, dom zaliczony. Uff. Jezus Maria. Teraz się będzie teleportował przed nami, bo chyba zebraliśmy siedem na osiem, jeśli się nie mylę. Sorry, ale nie mogę się skupić. I teraz się będzie teleportował przed, przed nami. Potrzebujemy jeszcze... Jeszcze jedna ostatnia. I wszystko będzie dobrze. Jeszcze jedna ostatnia. Nie możemy... Tu byliśmy. Kanun. Pamiętam, by, byliśmy tu, nie? Tak, to na stówę. Tak. Tryb snajperski włączony. Dudum, dudum. Dobra. Najbardziej mnie korci, żeby wrócić do kontenerów, ale tam naprawdę nie ma żadnej kartki. Albo jest. Samochód? Samochód, czy ty jesteś naszą ostatnią nadzieją? Nie wiem, czy tu byłem. Chyba byłem. Nie wiem, ale i tak sprawdzę. Słyszę cię, Slender. No nic, przejdźmy dalej. Nie wiem, gdzie jest. Jezus. Też nie wiem skąd... Oh. O nie, nie. Testujesz moje nerwy, panie Slender. Tu musi być gdzieś ostatnia karteczka. Musi. Za mną, przede mną, z boku. Co się dzieje? Ja nie patrzę się na niego. Hej. O Boże, nic nie widać. Uciekam pewnie by, byle gdzie, żeby tylko przetrwać. Jezusie. Cholera, jakbym lepiej to jakbym lepiej zaplanował to zbieranie karteczek. Domek, tu już byliśmy. Chodźmy tędy. W dół, w górę, w dół. O Boże. Cóż, na ostatnim etapie nie mamy dużych szans na przeżycie. Szczególnie w takich warunkach. Tryb snajperski. Dobra. Do, a teraz sobie wyobraźcie, że na ostatniej kartce musielibyśmy wejść do domu. No to właśnie tego chciałem uniknąć. Ostatnia kartka. Ostatnia. No nie możemy się... <gasps> Jezus. Oh. Na ostatniej kartce Slender to prawdziwy Slender. Przedtem to było... To było po prostu lightowo. To było lightowo. Teraz kartka. Kontenery. Gdzie tu jest kartka? Niestety tu są duże szanse, że zginę. Ho, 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 ho. Kto mnie, kto jest na moich plecach?
<gasps> Czy to była... Wydawało mi się chyba, ale widziałem jakby kartkę, jakbym widział kartkę. Nie jesteśmy w najlepszej sytuacji. Głupi samochód. Tu już byliśmy, albo nie ma tu kartki po prostu. Ale jest za to pan Slender, który lubi nas straszyć, o dziwo. Okej, okej, okej. Nie wiem, no może na drzewie, gdziekolwiek. Jezioro, byliśmy tu już. <clears throat> Pan Slenderman. <clears throat> Przepraszam. Domek, no cholera. Nie chcę się zabić, nie wejdę tam. <gasps> O, o kurde, o kurde. Dobra, te jego teleportacje. To jest ostra gra, powiem wam. To, co on nam tu wyprawia. Nie, nie. Kontener. Zginę w kontenerach, wiecie, bo szukałem chyba wszędzie, no. I nie ma. Wejdźmy jeszcze raz do wąwozu, nie wiem, spadniemy. My jakoś lewitujemy, czy co? Bo jakoś tak spadaliśmy, kurczę, jak... Nie wiem. Na spadochronie. Może jesteśmy sekretnym żołnierzem, który się zgubił w akcji. Spadochroniarz. <clears throat> Nie wiem. Ciekawe, co to za fabuła zostanie wprowadzona do tej gry. Na pewno będzie. Bo z traileru wynika jasno, że coś tutaj będzie, coś tutaj się będzie dziać. To nie będzie tak przypadkowo. Cholera. Jezu! Gdziekolwiek. Gdziekolwiek. Tutaj już byliśmy w namiocie. Wzięliśmy tu kartkę, wzięliśmy, wzięliśmy, pamiętam. <clears throat> Slender manipuluje moim umysłem. Nie chcę, ba- to jest najgorsze, ja nie chcę przedłużać filmu. Ale chcę zdobyć kartkę. A wątpię, żebym zginął, bo tu raczej to nie jest trudno się uratować. Przejdźmy jeszcze tędy, dla pewności. Nie, przecież tam zaczynaliśmy, to musieliśmy tam wziąć kartkę. Teraz sobie przypomniałem, sorry. Ale przejdźmy jeszcze raz, żeby chociaż uciec od niego. Slender, przestań, przestań. <gasps> Jezu!
Okej. Okej. Teleport prosto w twarz. siedem na osiem kartek, jeśli się nie mylę, ale chyba tak, bo teleportuje się przy siódmej. Oh. Dobra. Dobra. Myślę, że godnie walczyliśmy ze Slenderem. Niestety tym razem nie udało mi się zebrać ośmiu kartek. Może następnym razem. Myślę, że tak. Na ten, ta, na ten czas ja wam bardzo dziękuję za to, że chcieliście obejrzeć tą betę. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. <clears throat> Myślę, że was ta beta też przekonała, podobnie jak mnie, że Slender The Arrival to będzie naprawdę, naprawdę godna i każdego grosza warta produkcja. Ja wam bardzo dziękuję, zapraszam was do oglądania kolejnych filmów i oczekujcie kolejnej próby w Slenderze, no, zdobyciu ośmiu kartek. No to co, do zobaczenia, cześć!